Abyśmy codziennym postępowaniem potwierdzali to, co wypowiadać będziemy ustami. Spraw, abyśmy byli dla siebie nawzajem dobrzy jak chleb i kiedyś zgromadzili się na braterskiej uczcie w Twoim Królestwie.
W tym szczególnym dniu o godzinie 14 na wieczerzę wigilijną do auli papieskiego Wydziału Teologicznego we Wrocławiu przybyły osoby bezdomne, a także najuboższe, które pozostają przez cały rok pod opieką Caritas Archidiecezji Wrocławskiej. Otrzymały one specjalnie przygotowane zaproszenia. Wigilia dla katolików to dzień oczekiwania na Boże Narodzenie. Łacińskie słowo vigilare oznacza właśnie czuwanie, a także straż.
Zdecydowałam się przyjść, bo znalazłam się w sytuacji, że akurat dzisiaj jestem sama. No, czasami od biedy takiej dosłownej jest gorsza chyba samotność. Wydawało mi się, że zostanę, ale jednak chciałam się podzielić opłatkiem i poczuć atmosferę, spotkać się z księdzem biskupem, podzielić się z drugim człowiekiem. Nawet, proszę pana, nie rozmowa, nawet wspólne milczenie, że jest ktoś obok nas. Tak się ludziom wydaje, że damy radę, a wcale tak nie jest. O, nie chcę tego hasła używać. Sorry. No, znaczy, że damy sobie radę w życiu, że nam niepotrzebny drugi człowiek, nieprawda. Jednak człowiek potrzebuje, z człowiekiem jesteśmy, <coughs> przepraszam, jak zwierzaki. W stadzie lubimy żyć i potrzebujemy obecności.
Wspaniały obiad. Zjadłem zupę, zjadłem bułeczkę i było bardzo fajnie.
No bo ja przychodzę zawsze do kościoła, chodzę i dostałem zaproszenie, myślałem, że jakaś będzie msza, modlitwa, prawda, wszystko. No i przy okazji podarunki dawali świąteczne, nie? I z tego jestem bardzo zadowolony.
Wigilia Bożego Narodzenia to bardzo szczególny dzień. To dzień, kiedy w rodzinach spotykamy się, łamiemy opłatkiem, kolędujemy, po prostu spędzamy czas razem. Dla wielu osób jednak ten czas może być smutny, bo są na przykład samotni, bo są bezdomni, bo są bardzo ubodzy i przykro im jest patrzeć na stół, na którym po prostu nic nie ma. Dzisiaj, jak każdego roku, Caritas Archidiecezji Wrocławskiej zaprosiła te osoby samotne, bezdomne, ubogie, bezdomne, które na co dzień korzystają z naszej pomocy, te chore, którymi się opiekują nasze pielęgniarki, nasi wolontariusze. Tych osób jest tak naprawdę setki, żeby nie powiedzieć tysiące. Dzisiaj 600 osób spotkało się w auli Papieskiego Wydziału Teologicznego, żeby połamać się opłatkiem, złożyć sobie wzajemnie życzenia, żeby otrzymać błogosławieństwo od pasterza diecezji księdza arcybiskupa Józefa Kupnego. Dla niego jest ważne to wyjście do każdego człowieka w tym dniu.
Tegoroczną Wigilię na PWT koordynowali i obsługiwali pracownicy Biura Caritas oraz wolontariuszki z prywatnego liceum ogólnokształcącego sióstr Urszulanek we Wrocławiu.
W tym świątecznym czasie nie działają na przykład jadłodajnie. Osoby, które każdego dnia korzystają z gorącego posiłku, w tych dniach nie mają tych posiłków. Personel też świętuje. Dlatego ta paczka jest tak ważna. W tej paczce jest chleb, świeży chleb.
Bo tego tym ludziom potrzeba. Są konserwy, to co potrzebne jest, żeby do poniedziałku przetrwać. W poniedziałek od nowa otworzymy jadłodajnię, znowu przyjdą do nas te setki ludzi, którzy każdego dnia korzystają z pomocy Caritas, którzy każdego dnia korzystają z pomocy wrocławian, dobrych ludzi, którzy się chcą podzielić.
Podczas świątecznego spotkania była modlitwa, odczytanie Ewangelii o Narodzeniu Pańskim, słowo arcybiskupa, życzenia i łamanie się opłatkiem. Każdy także otrzymał świąteczną paczkę z żywnością, a najmłodsi zabawki i słodycze.